Julia Matuszewska, TP Info, zapraszam na najświeższe informacje z gminy Tarnowo Podgórne. W minionym tygodniu odbyła się gala sportu, podczas której wójt Tadeusz Czajka nagrodził i wyróżnił łącznie 112 zawodników i trenerów. W ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w naszej gminie zebrano ponad 630 tysięcy złotych. Zarząd Transportu Miejskiego w Poznaniu informuje, że od 1 marca ulega zmianie rozkład jazdy niektórych linii autobusowych kursujących w naszej gminie. Ponadto gmina Tarnowo Podgórne informuje, że od marca w dni nauki szkolnej w naszej gminie kursuje nowa linia autobusowa. Do końca lipca w urzędach gmin powiatu poznańskiego można składać wnioski o udział w programie likwidacji wyrobów zawierających azbest. Sport, taniec. Formacja Spektrum oraz Anastazja Spinner z Osir Dance Studio Tarnowo Podgórne zdobyli złote medale podczas ogólnopolskiego turnieju tańca Parkiet On, który odbył się na Międzynarodowych Targach Poznańskich. Kolarstwo szosowe. Klub kolarski Tarnovia Tarnowo Podgórne rozpoczął sezon startowy podczas pierwszej serii Pucharu Polski w kolarstwie torowym w Pruszkowie. Siatkówka. 2 marca o godzinie 16 w hali Osir w Tarnowie Podgórnym Tarnovia Volleyball Tarnowo Podgórne zagra z GKS Zamek Gołańcz Volleyball Team. Będzie to mecz trzeciej ligi mężczyzn. Koszykówka. Tarnovia Basket Tarnowo Podgórne wygrała z KSK Ciech Noteć Inowrocław 80-73. Futsal. GKS Tarnovia Futsal wygrała z RAF Futsal Team Rawicz, strzelając przeciwnikom 11 goli. Piłka nożna na tartanie. W najbliższą niedzielę o godzinie 19:15 na tartanowym boisku obok stadionu GKS Tarnovia rozpocznie się 13. sezon Tartan League. Tenis stołowy Kings of the Table Przeźmierowo wygrał 7-3 z klubem rekreacyjno-sportowym Fireplaces Poznań, awansując do baraży o awans do pierwszej ligi tenisa stołowego mężczyzn. Lekkoatletyka. Ruszyły zapisy na bieg unijny, który odbędzie się tradycyjnie 1 maja w Przeźmierowie. Kultura. Malarstwo. W Centrum Kultury Przeźmierowo od 5 marca do 16 kwietnia potrwa wystawa malarska pod tytułem Otwarte przestrzenie w wykonaniu dwóch kół malarskich z Centrum Kultury Przeźmierowo. Wstęp na wystawę jest bezpłatny. Taniec. Przypominamy, że w najbliższą sobotę o godzinie 18 w Centrum Kultury Przeźmierowo odbędzie się wiosenny koncert dla rodziny i przyjaciół w wykonaniu zespołu pieśni i tańca Lusowiacy.
Po szczegóły dotyczące wydarzeń zapraszamy na tp.info.pl oraz na nasz profil facebookowy TP Info. Zachęcam do obserwacji naszych kanałów na Facebook i YouTube. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam na kolejne wiadomości z gminy Tarnowo Podgórne już za tydzień.